Dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry. Cześć, bracie. Cześć. Pierwsze, co prosiłbym was, żebyście dali mi znać, czy mnie słychać i czy mnie widać. Bo jestem w takim miejscu, gdzie ciężko zasięg złapać. Dobrze. Dziękuję, Olu. Dziękuję. Dziękuję, Sebastian. Widać, słychać. Dobrze. To zaczynamy. Zaczynamy tydzień. Zaczynamy kolejny nowy tydzień. Dzień dobry, panie Zdzisławie. Dzień dobry, pani Aniu. Wspaniały tydzień. Zaczynamy wspaniały tydzień, tak? Wiecie co? Jestem w miejscu, gdzie przede mną jest piękny widok. Może spróbuję wam pokazać, <clears throat> o ile nie zgubię zasięgu, to wam pokażę, jakie widoki ja mam tutaj stąd. Ano takie. Takiej pięknej natury. Chciałem się pochwalić, bo tak siedzę sobie właśnie od jakichś e, pięciu, sześciu minut tutaj. Przygotowywałem się do, przygotowywałem się właśnie e, do Tdo. I wiecie, jak zamknąłem drzwi od wana, to nastała taka nagle cisza jak w nocy, nie? I tak patrzę na to wszystko i takie miałem uczucie, jakby czas się zatrzymał na chwilę.
Jakby w ogóle nic naokoło nie istniało i tylko taka, jakby to powiedzieć, <laughs> jak to mówią, kapsuła czasu, nie? W moim wanie. <laughs> Ale co mi to, co, co mi to tak dało, e, podsunęło mi to takie myśli, bo w ostatni weekend przeżywaliśmy mm, Święto Wszystkich Świętych, przeżywaliśmy Dzień Zaduszny, więc to był taki czas refleksji właśnie nad tym czasem, nad przemijaniem e, i nad wartością życia i tak dalej, nie? I tak chciałem właśnie nawiązać dzisiaj trochę do tego. E, nie wiem, czy pamiętacie, ale ja pamiętam, że w tamtym roku, około, około roku temu mówiłem wam, wspominałem o takim filmie, tam grał Adam Sandler, w którym jakby on, chcąc osiągnąć wielki sukces życiowy, zawodowy, karierę i tak dalej, bardzo się skupiał na tym, nie? Bardzo się skupiał na tym, żeby właśnie, żeby to zdobyć, tą karierę, to, to takie znaczenie w świecie. I posunął się do tego stopnia, że spotkał człowieka, który de facto jak dla mnie był uosobieniem takiego e, e, szatana, który podsunął mu magiczny pilot i mówi do niego: słuchaj, tu masz taki pilot i tym pilotem możesz trochę sterować swoje, swoje, swoje życie, nie? Mówi, tu masz takie przyciski, tutaj jak na przykład jak się kłócisz z żoną, to sobie wciskasz przycisk przewijania i jakby znajdujesz się w momencie automatycznie, gdzie już tej kłótni nie ma, nie? Czyli już po kłótni, tak? No i, no i on bardzo skorzystał z tego, no i tak nie, nie opowiadając całego filmu, jakby odzyskiwał swoją świadomość, tak przewijając to wszystko, odzyskiwał tylko swoją świadomość kilka razy w swoim życiu. W momentach, kiedy, kiedy dopadały go jakieś uczucia, dopadały go jakieś, kiedy widział swoją córkę na przykład, która już dorosła, a on pomyślał, że ojejku, gdzie ja byłem przez ten czas.